A więc jesteśmy. Po pięciu latach przerwy wracamy z projektem Wolna Mata Express, aby specjalnie dla Was komentować wszystkie bieżące wydarzenia, które dzieją się na scenie krajowej oraz zagranicznej. Oczywiście jednym z motywów przewodnich było to, że w ostatnich weekendach dzieje się bardzo dużo, nie tylko na naszej scenie, ale również za granicą, a więc warto o tym wszystkim opowiadać, tym bardziej, że podobno coraz bardziej lubicie oglądać, aniżeli czytać. W ubiegły weekend w Atlantic City w Nowym Jorku odbyła się kolejna edycja A D C C East Coast Trials, czyli pierwszych eliminacji do finałów Mistrzostw Świata A D C C w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście zawody zgromadziły niesamowitą ilość bardzo mocnych zawodników we wszystkich, w pięciu kategoriach wagowych plus w kategoriach kobiet, którzy walczyli o bilet do najlepszej szesnastki na Mistrzostwa Świata, które odbędą się już we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Las Vegas. I naprawdę mieliśmy mocno naładowane kategorie wagowe, w których mogliśmy oglądać zawodników, którzy wracają po przerwie, jak i tych, którzy będą po raz kolejny walczyli o swoją szansę, aby dostać się na Mistrzostwa Świata. I tym oto sposobem w kategoriach na przykład siedem siedem mieliśmy okazję i przyjemność oglądać Nickiego Ryana, który po kilkuletnim powrocie z kontuzji wraca do liwa-, do rywalizacji sportowej, e, czy na przykład Williama Tacketta, który skoczył kategorię wyżej i tym razem podjął rękawice w kategorii osiemdziesiąt osiem kilogramów. E, jeżeli chodzi o, po kolei o kategorię, to muszę przyznać, że z racji na natłok obowiązków nie byłem, nie byłem, nie miałem możliwości oglądania wszystkiego na bieżąco, aczkolwiek już w sobotę zacząłem oglądać pierwsze kategorie wagowe, e, pierwsze walki z kategorii wagowych. Oczywiście raczej tych zawodników, którzy gdzieś tam mnie najbardziej interesowali. E, no ale nie oszukujmy się, że największe studium i największe epitafium emocji było wczoraj, e, gdzieś po godzinie osiemnastej, kiedy zaczynały się właśnie już pary ćwierćfinałowe i w których naprawdę mogliśmy zobaczyć bardzo często bratobójcze walki zawodników, na przykład z B-Teamu, e, którzy mimo wspólnych przygotowań musieli stanąć w szranki i zmierzyć się, się między sobą, żeby powalczyć o, o bilet. E, no ale przechodząc już do walk finałowych. Oczywiście walki finałowe toczyły się od samej góry, czyli od kategorii plus dziewięć dziewięć aż do najmniejszej sześćdziesiąt sześć kilo, pomiędzy zahaczając o kategorię kobiet. I zauważyłem taką tendencję, nie wiedziałem że wcześniej o tym, że to się tak odbywa, aczkolwiek już na naszych europejskich trialsach zauważyłem kolejność, która wcześniej wydawała mi się taka dość losowa, aczkolwiek rzeczywiście pierwsze dwie kategorie ciężkie mężczyzn zostają ustalone na samym początku. Zastanawiam się, czy to nie jest kwestia tego, że te kategorie jednak nie są tak bardziej, tak bardzo, e, że tak powiem, interesujące dla szerszego spektrum, jak kategorie osiem osiem, siedem siedem oraz sześć sześć, oraz z racji na to, że oczywiście mają w sobie mniej zawodników, więc, więc kategorie zaczynają się od góry. Później z kolei w środku po tych dwóch kategoriach zaczynają się trzy kategorie kobiet, czyli na dzień dzisiejszy plus sześć pięć, sześć pięć oraz minus pięćdziesiąt pięć kilo. E, a potem na sam koniec zostają wbite te właśnie trzy najbardziej chodliwe kategorie, czyli minus osiem osiem, minus siedem siedem oraz minus sześćdziesiąt sześć kilogramów. No ale abstrahując, w kategorii plus dziewięćdziesiąt dziewięć triumfował reprezentant New Wave, Big Dan, Dan Manasui, któremu nie udało się wywalczyć biletu podczas europejskich trialsów, gdzie przegrał z Heikki Jussilą. Tym razem Big Dan przejechał się po swoich zawodników, prze, prze, przejechał się przez, swo, przez swoich przeciwników w finale, poddając swojego, swojego przeciwnika Damona Ramosa smothered choke'iem, którego wymęczył z dosiadu, także myślę, że bardzo satysfakcjonujące zwycięstwo dla Big Dana. W kategorii minus dziewięć dziewięć triumfował bodajże Paul Ardila. Nie wiem, czy to był zawodnik z Ten Planet. Jestem tutaj w tym, w tym kontekście nieco nieprzygotowany, ponieważ gdzieś zwiesiłem swoją uwagę na tych niższych kategoriach. Jeżeli chodzi o kategorię kobiet, to w moim przypadku zdecydowanym szokiem było to, że przegrała, przegrała młoda prospektka, nie wiem, czy jest takie słowo, kategorii, przepraszam, teamu New Wave spod Johna Danahera, czyli Helena Cravar, która była zdecydowaną kate- faworytką kategorii minus sześćdziesiąt pięć. W finale niestety uległa swojej przeciwniczce Morgan Black, która również w bardzo ładnym stylu przeszła swoją kategorię wagową. No a w finale wygrała z Heleną bodajże na punkty, bądź decyzją, tutaj również tego nie pamiętam. No aczkolwiek z mojej perspektywy w przypadku Heleny po prostu było widać braki w strukturze zapasów, które wiadomo, no jeszcze z biegiem lat sobie wyrobi, dziewczyna jest bardzo młoda, no ale gdzieś jednak te przepisy, które nie umożliwiały od razu siadania do gardy, ponieważ dawały punkty minusowe, nie pomogły Helenie wygrać tej walki. W kategorii minus pięćdziesiąt pięć kilo stoczyły bardzo mocną walkę zawodniczka z teamu Wagner Rocha, to jest prawdopodobnie córka Wagnera Jasmine Rocha, mogę się mylić, jeżeli się mylę co do pokrewieństwa, proszę poprawcie mnie, oraz zawodniczka Atosu e, Alex Enriquez, którą widziałam po raz pierwszy, bardzo mocno zapaśniczo ułożona dziewczyna, która naprawdę pokazała klasę i pokazała umiejętną strategię w kontekście rywalizacji pod zasady A D C C, także naprawdę dobrze się oglądało tą walkę i widać, że dziewczyny były naprawdę zdeterminowane, oczywiście w trzech kategoriach wagowych, także naprawdę, naprawdę fajnie się to oglądało i, i widać zdecydowanie, że Poziom kobiet, poziom kobiet po prostu rośnie, tak? Już nie, nie wypowiadając się dalej, ponieważ tych kategorii już przyznałem dawno, że po prostu nie śledzę, także tutaj trzeba było oddać głos po prostu trenującym dziewczynom, żeby w bardziej specjalistyczny sposób wypowiedziały się o dywizji kobiet. Przechodząc już do tych najbardziej chodliwych kategorii wagowych, czyli kategoria minus osiemdziesiąt osiem kilogramów, którą w tym roku zgarnął bezkonkurencyjny Jacob Couch z Pedigo Submission Fighting. Nie ukrywajmy, Jacob Couch, znany jako Hillbilly Hammer, to zawodnik naprawdę najwyższej klasy, chłopak, który z biegiem lat rozwija swoje umiejętności, któremu niejednokrotnie nie udało się wygrać trialsów, mimo że no, był takim, może nie to, że czarnym koniem, ale był stawiany gdzieś na liście faworytów tych takich e, mocnych zawodników w kategorii. No niestety nie udawało mu się przez lata, a tutaj naprawdę bardzo ładnie przejechał się, przejechał się przez kategorię. Jeżeli chodzi o moich faworytów, to bardzo mocno trzymam kciuki za Williama Tucketta z racji na e, moją sympatię do tego zawodnika, do jego stylu, do jego, e, że tak powiem, fight I Q, tych umiejętności zapaśniczych i parterowych. Byłem ciekawy, jak sobie poradzi w osiem osiem i naprawdę pierwszego dnia widać było, że dominował swoich przeciwników, jeżeli chodzi o płaszczyznę zapaśniczą. Niestety w półfinale William Tuckett uległ Elderowi Cruz, e, który bodajże zamknął finał na Panamsach z Adamem Wardzińskim tydzień wcześniej, także no tak się zastanawiałem, czy może nie była kwestia trochę tego doświadczenia i tego, że Elder może jednak rywalizuje nieco częściej niż William Tuckett, no ale wiadomo, to tylko jakieś tam moje hipotezy i moje obserwacje, aczkolwiek szkoda, William jednak pokazał klasę, naprawdę pokazał się, że jest bardzo mocnym zawodnikiem, nawet w kategorii osiemdziesiąt osiem kilo. Warto zaznaczyć, że pod koniec listopada będzie miał super fight z dobrze znanym dla nas Santeri Liliusem na gali Trixel Sports Event, o której pisaliśmy na portalu. Także trzymajcie kciuki za Santieriego i przede wszystkim śledźcie YouTube, bo walka będzie transmitowana live. Jeżeli chodzi o kategorię siedemdziesiąt siedem kilogramów, no to wszyscy byli ciekawi, jak poradzi sobie po takiej przerwie Nicky Ryan, który na ostatniej gali Who's Number One, e, gdzie walczył z René Souzą, pokazał naprawdę bardzo mocną elokwencję techniczną, zachodząc za plecy, aczkolwiek nie zdobywając jednak poddania w tamtej walce. No tutaj Nicky Ryan naprawdę przejechał się bardzo fajnie przez kategorię, aż do walki półfinałowej, gdzie stanął naprzeciw nieznanego nikomu Elijah Dorseyowi. Chyba źle to odmieniłem. Jego przeciwnikiem był Elijah Dorsey, zawodnik Team Lloyd Irvin, który też bardzo ładnie pokazał się, jeżeli chodzi o waleczność i o determinację. I jest to właśnie ten przykład zawodnika, który znikąd na takiej imprezie jak A D C C Trials wybija się, przejeżdża całą kategorię i no, wygrywa. Z Nickim Ryanem wygrywa decyzją, zapewniając sobie bilet na wrześniowe finały, także No, spodziewamy się naprawdę dobrego uderzenia. Elijah ma mocny, agresywny, taki skaczący styl z lewej na prawą. Ma naprawdę dobrą defensywę, nie boi się leglocków, idzie w zapasy. Widać to było, że Nicky Ryan w zapasach trochę zmiękł, widział, że nie jest w stanie tak łatwo go obalić, próbował różnych dojść, ale Elijah no, szedł mocno do przodu. Widać, że jest zawodnikiem, który generalnie nie boi się tych wymian, nie boi się jakiejś takiej mocnej gardy, jest naprawdę agresywny, skacze z lewej na prawą. No, jestem bardzo ciekawy, jak w kategorii siedemdziesiąt siedem kilo na finałach poradzi sobie ten zawodnik. Na koniec zostaje nam kategoria sześćdziesiąt sześć kilo, którą również wygrał zawodnik, po którym nikt się nie spodziewał, że może wygrać. Jest to siedemnastoletni Dorian Olivares, który na co dzień trenuje w B-Team. Jeżeli śledzicie YouTube B-Teamu, możecie tam go oglądać często, jak robi naprawdę takie mocne scramble, akcje z chłopakami. Także jest to kolejny siedemnastolatek mający purpurowy pas, który wygrywa trialsy i zapewnia sobie bilet na Mistrzostwa Świata. I nie ukrywajmy, jest to powtórka z rozrywki, jeżeli chodzi o nasze europejskie trialsy, które wygrał Owen Wilson, Owen Johnson, mogę się mylić, ten chłopak z Wielkiej Brytanii od Jeda Hugh, który również jest siedemnastolatkiem i no, zapewnił sobie bilet jako purpurowy pas, a więc pasy nie walczą, walczą umiejętności, walczy determinacja i w tym wypadku było to widać. Dorian po drodze pokonał takich zawodników jak Ethan Crelinsten i jeszcze kilku innych. Jeżeli nie macie FloGrappling, to warto sobie wykupić, żeby obejrzeć te trials, aczkolwiek myślę, że już niedługo będą udostępniane jakieś tam walki na YouTubie. Ok, z naszej pierwszej analizy po powrocie Wolna Mata Express to by było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka poniżej. Trzymajcie się, pozdro!